Byłem wczoraj na Jokerze i nie jest to film, na temat którego będzie mi się łatwo wypowiedzieć, ale mimo to spróbujmy. Witajcie w najnowszym odcinku wideobloga w koloratce. Jeśli ktoś nie wie, kim jest Joker, to najprościej mówiąc jest to czarny charakter z filmów, komiksów, bajek o Batmanie. Batman jest człowiekiem takim nadzwyczajnie utalentowanym, który ratuje ludzi, ma najnowocześniejsze technologie, a Joker jest szaleńcem, który ludzi morduje, kradnie i gromadzi wokół siebie same złe charaktery. Akcja dzieje się w mieście Gotham. Atmosfera jest bardzo mroczna i tajemnicza. I idąc na film Joker, można by się spodziewać, że otrzymamy podobny produkt, podobny film. Jest oczywiście, akcja dzieje się w mieście Gotham, jest Bruce Wayne i jego rodzice. Atmosfera jest dosyć mroczna i można by powiedzieć, że na tym kończą się podobieństwa, ponieważ otrzymujemy historię człowieka, który jest odrzucony, przekreślony przez społeczeństwo. Obserwujemy narodziny obłędu i szaleństwa.
Arthur, I have some bad news for you. This is the last time we'll be meeting.
You don't listen, do you? You just ask the same questions every week. How's your job? Are you having any negative thoughts? All I have are negative thoughts.
Chcę przywołać dwie sceny, które jakoś zostały mi w pamięci. Pierwsza scena to ta, gdy główny bohater, Artur, zapoznaje się z aktami swojej mamy. Odkrywa różne tajemnice i w jednym momencie kruche poczucie wartości i ważności po prostu się rozsypuje. I ta scena też ukazuje mi bardzo wyraźnie, że za każdym tyranem, szaleńcem, mordercą gdzieś kryje się niekochane dziecko, kryje się bolesne dzieciństwo. Jeżeli młody człowiek, jeżeli dziecko w swoim życiu nie doświadczy bezinteresownej miłości, wspierającej miłości, to dużo łatwiej może pójść właśnie w kierunku jakiegoś obłędu, właśnie jakiegoś rodzaju tyranii, czy nad samym sobą, czy nad innymi. I że myślę, w tym kontekście ten film zwraca bardzo wyraźnie uwagę na to, jak to, co przeżywamy w dzieciństwie, ma wpływ na nasze dorosłe życie. W przypadku Jokera obserwujemy, jak spotyka go nieszczęście za nieszczęściem. Jak szaleństwo, obłęd, w które popada, staje się wypadkową kolejnych odrzuceń, kolejnych wyśmiań, kolejnego hejtu. I to jest ta pierwsza scena, która zapadła mi jakoś mocno wyraźnie w pamięć. I druga, gdy jego matka nazywa go śmieszkiem, on w końcu stwierdza, że on nigdy nie był szczęśliwy, ani nigdy nie był radosny. Że ten jego śmiech, który jest, z tego co zrozumiałem, jakimś objawem zaburzenia psychicznego, że ten śmiech jest raczej takim głośnym płaczem. On mi przypominał raczej płacz niż śmiech, głośnym wołaniem o uwagę, o zauważenie. I takie czasami odnoszę wrażenie, że im głośniej ktoś się śmieje, im głośniej ktoś próbuje udowodnić czy pokazać, jak bardzo jest szczęśliwy, tym bardziej za tym kryje się jakaś wewnętrzna pustka i cierpienie. Swoją samotność próbuje się wtedy przykryć czy zapełnić wyśmiewaniem kogoś, niszczeniem, stawianiem kogoś w złym świetle. Jak wiele teraz w szkołach, na studiach, w internecie jest wyśmiewania drugiego człowieka. Tak jakby nie brało się zupełnie pod uwagę tego, co drugi człowiek może wewnętrznie przeżywać, jaka tragedia, jaka wojna, jakie cierpienie w nim się dokonuje. Myślę, że wnioski nasuwają się same i pytania nasuwają się same. Na ile jestem wrażliwy, na ile jestem otwarty na ludzi ubogich, na ludzi poranionych, na ludzi także chorych psychicznie. Czy mam w sobie współczucie, troskę o tych ludzi? Czy w moim środowisku potrafię stanąć po stronie tych, którzy są słabi i wyśmiewani? Joker dla mnie jest swego rodzaju krzykiem o zwrócenie uwagi na ludzi odrzuconych, poranionych, wyśmiewanych. Warto sięgnąć po 25 rozdział Ewangelii Świętego Mateusza, gdy Chrystus mówi: byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Ludzie są spragnieni miłości, uwagi, akceptacji. A też drugi obszar jakiejś refleksji to, jak traktuję samego siebie, bo sam dla siebie mogę być tyranem, mogę być prześladowcą. Często to, jak byliśmy traktowani w dzieciństwie, przenosimy na dorosłe życie i tak traktujemy siebie. Znamy to przykazanie, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Jeżeli siebie mądrze nie kocham, nie daję sobie wsparcia, nie traktuję siebie z miłosierdziem i współczuciem, to jak będę dawał współczucie, miłość drugiemu człowiekowi?
Dla mnie jako księdza, dla osoby, ale jako dla osoby wierzącej, ufającej Chrystusowi, to tym źródłem bezinteresownej miłości to nie jestem ja sam dla siebie, ale właśnie On jest dla mnie tym źródłem. Wiem, że On mnie umiłował, że kocha mnie w moim poranieniu, w moim zagubieniu, w mojej samotności, że nigdy nie jestem sam. Chociaż tak się mogę czuć, może być mi trudno, to wiem, że jest Chrystus przy mnie i na tym mogę budować, na tym, z tego punktu, z tej perspektywy, z tego doświadczenia mogę też dzielić się dobrem z innymi. Więc moi drodzy, tyle tych przemyśleń. Niech to wystarczy. Film jest dobrze zrealizowany, oczywiście dobrze zagrany, od strony technicznej jest świetny, ale też jest bardzo poruszający. Ciekawy jestem Twoich wrażeń, jak Ty odebrałeś czy odebrałaś ten film. Dziękuję Wam za to kolejne spotkanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku wideobloga w koloratce. Trzymajcie się. Szczęść Boże.